Cześć. Nazywam się Grzegorz Wrzeszcz i na tym kanale będę opowiadał o tym, jak prowadzę swój biznes internetowy, a właściwie sklep internetowy. Robię to dokładnie od dwa tysiące czternastego roku, więc myślę, że kawałek czasu już minął i pozwolił mi on zdobyć doświadczenie, którym mam zamiar się z Wami dzielić, opowiadać, w jaki sposób robię swój biznes, w jaki sposób pozycjonuję się, reklamuję, czego nie robię, jakie błędy popełniłem na przykład. I zapraszam Cię do obejrzenia całego filmu oraz wszystkich innych, które są dostępne na kanale. W pierwszym odcinku opowiem Ci o sposobach magazynowania produktów, y, jakie są popularne w e-commerce. I jednym z takich podstawowych tak naprawdę y, sposobów magazynowania produktów jest zakup produktów do siebie na magazyn i ich dalsza sprzedaż. Kupujemy sto sztuk jakiegoś produktu, sprzedajemy i ewentualnie dokupujemy dalej i ponownie sprzedajemy. Problem niestety polega na tym, że aby skorzystać z takiej formy magazynowania, należy zainwestować sporo pieniędzy, żeby się zaopatrzyć w odpowiednie produkty. To jest dobra forma magazynowania, ponieważ pozwala nam sprzedawać z wyższą marżą, bo kupując produkty hurtem od hurtowni jesteśmy w stanie uzyskać lepsze ceny, ale niestety liczymy się z tym, że te produkty mogą leżeć, mogą się nie sprzedać, mogą, nie wiem, ulec uszkodzeniu na magazynie, cokolwiek innego. Dlatego ja osobiście z tej formy nie korzystam, choćby z tego względu, że zaczynając swój biznes z e-commerce najzwyczajniej w świecie nie miałem na to pieniędzy i wybrałem inną formę magazynowania, o której opowiem później. Dodatkowo, jeżeli masz swoje produkty już zakupione, a nie chciałbyś sam ich dystrybuować, pakować, przygotowywać wysyłek do klientów i tak dalej, jest możliwość zlecenia na zewnątrz firmie, yy, która wykona to za Ciebie. Polega to na tym, że odsyłasz im swój towar, oni to całą dystrybucją się później sami zajmują, czyli oni magazynują Twój towar, oni pakują go do klienta i Ty masz, można powiedzieć, czyste ręce, nie musisz się tym martwić, ale niestety to się oczywiście wiąże z dodatkowymi kosztami. Także to jest taka jeszcze alternatywa do tego, jeżeli nie masz swojego, swoich powierzchni magazynowych, ale jednak chcesz mieć zakupione swoje produkty, to wiem, że ludzie z tego korzystają i są bardzo zadowoleni. Jednym z najpopularniejszych ostatnio modeli magazynowania, e, który jest dość hucznie rozreklamowany w internecie, jest tak zwany dropshipping. Polega to na tym, że nie kupujesz z produktów od hurtowni, zamawiasz je dopiero w tym momencie, kiedy zamówi towar od Ciebie klient i to jest w porządku, ale całą obsługę wysyłki wykonuje za Ciebie tak naprawdę ta hurtownia, czyli Ty zamawiasz towar, który trafia bezpośrednio z hurtowni do klienta, Ty tego towaru nie masz u siebie. Ja uważam, że ta forma magazynowania niesie ze sobą tak naprawdę e, kilka niekorzyści. Pierwszą z nich jest przede wszystkim to, że mamy niższe marże niż w przypadku zakupu hurtowego.
Mamy też taki, mamy, właściwie nie mamy kontroli nad pakowaniem produktu, a to oznacza, że w przypadku jakichkolwiek błędów w wysyłce klient i tak się będzie z nami kontaktował, a my będziemy takim głuchym telefonem między klientem a hurtownią, jak rozwiązać taki problem. Korzyścią z kolei skorzystania z takiej formy magazynowania, czyli z dropshippingu, jest niski próg wejścia, ponieważ nie musimy inwestować w towar, nie musimy mieć powierzchni magazynowych. Jedyne, co potrzebujemy tak naprawdę, to miejsce do pracy, czyli komputer, drukarkę, żeby móc wykonywać swoje bieżące takie obowiązki związane z obsługą tego sklepu internetowego. Jednym z takich jeszcze dodatkowych problemów związanych z dropshippingiem jest sytuacja, kiedy mamy w swoim, w swojej ofercie asortyment z kilku różnych hurtowni i jeden klient dokona zakupu z różnych hurtowni jednocześnie. Zauważyłem takie dyskusje związane z rozterkami, czy liczyć klienta za każdą przesyłkę osobno, czy jak to w ogóle rozwiązać. I tak naprawdę tutaj z pomocą, moim zdaniem, przychodzi taki inny model magazynowania, który nie jest w Polsce popularny, ale sam z niego korzystam. Jest to tak zwany pseudo just in time, czyli teoretycznie dla klienta jest informacja, że my ten towar mamy u siebie. I wygląda to w ten sposób, że podobnie jak w dropshippingu, nie mam towaru, nie kupuję go na zapas, zamawiam go dopiero w momencie, kiedy klient kupi ode mnie ten towar, ale nie zamawiam go z wysyłką do klienta, tylko z wysyłką do siebie. I mam tu przede wszystkim kontrolę nad tym, jak trafia towar do klienta, ponieważ to ja osobiście pakuję wszystkie paczki i w razie ewentualnego błędu wysyłki z hurtowni, to ten błąd trafia od razu do mnie. Jestem w stanie to zweryfikować, zanim klient dostanie paczkę z, nie wiem, z uszkodzonym towarem, cokolwiek, i w ten sposób wykluczam jakieś ewentualne jego niezadowolenie. Także uważam, że ten model taki magazynowania jest troszeczkę korzystniejszy. Pozwala również wynegocjować lepsze warunki handlowe, dlatego że e, zamawiając towar z hurtowni, nie zmuszamy ich do wysłania pięciu, piętnastu, trzydziestu paczek dziennie do różnych klientów, tylko my zamawiamy wtedy hurtem cały towar do siebie i tak naprawdę nasza hurtownia wysyła tylko i wyłącznie jedną paczkę dziennie do nas. I to jest o tyle jeszcze właśnie korzystne, że w przypadku większych zamówień jesteśmy w stanie wynegocjować darmową dostawę od kwoty, nie wiem, pięciuset złotych załóżmy. I wyrabiając taki dzienny limit, zamawiając codziennie albo co dwa dni jakieś produkty z tej hurtowni, jesteśmy w stanie zaopatrywać się w ten towar na bieżąco i go wysprzedawać do swoich klientów i korzystać z tej darmowej wysyłki tak naprawdę, więc te koszty wysyłki, które ponosi klient, są tylko i wyłącznie od nas, czyli z naszego sklepu do klienta. I tutaj się rozwiązuje problem tak naprawdę kilku różnych hurtowni, kilku różnych magazynów, bo postępując w ten sam sposób z kilkoma hurtowniami, ściągamy towar do siebie, przepakowujemy go i wysyłamy już w jednej paczce do klienta, co, co myślę, że troszeczkę ułatwia sprawę. Także ja sam korzystam z tego rozwiązania, jestem z niego bardzo zadowolony i nie ukrywam też, że robię to samodzielnie, pakując kilka, kilkanaście paczek dziennie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek. Jeżeli materiał Ci się podobał, to super, możesz się tym materiałem z kimś podzielić i jakbyś miał jakiekolwiek pytania, to zapraszam do komentowania. Ja oczywiście będę systematycznie dodawał Nowe filmiki, które będą poruszały kolejne kwestie, kolejne jakieś tematy związane z prowadzeniem mojego biznesu, a w tym odcinku po prostu opowiedziałem o formach magazynowania i o tym ostatnim, z którego sam korzystam. Dzięki. Siema.